Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj sobie pogrywamy ponownie w Tomb Raidera i jesteśmy na tej jakże pięknej, cudownej wyspie. Nie, no, jesteśmy na plażyczce. Co? <gasps> Co to się stało? <laughs> No właśnie. Mogę? Ja pierdzielę, no skąd to? Skąd to strzela? <laughs> Skąd mi to strzela, no? Bez jaj. Nie, no nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. No gdzie? Ja ślepa jestem, naprawdę jestem ślepa. Mogliby podejść, bo ja naprawdę nie widzę. Mają mnie na celowniku, gdzie, skąd? Kurde, ale chcę tam wejść, co znowu mnie zaatakują? A, skurczybyki stamtąd skądś, dobra, no nic, no ale jutro. Ja, ale żem skoczyła bez sensu, Boże. Tak. Dobra. Hio, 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 hio. Co? Gdzie? Gdzie? Kiedy? Po co? Na co? Jak? Skąd się tu wziąłeś? Oj, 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 masz, masz, a masz, odczep się, odczep się, odczep się, odczep się, odczep się, no i już mnie zabili, no. <laughs> No. Dobra, teraz będę ostrożniejsza. <laughs> A może ona go zagada, ty się jeszcze zdążysz umyć i ogarnąć, weź sobie prysznic i umyj zęby, bo już dawno tego nie robiłaś. Wszystkim zabawne. Nie, gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? <gasps> Dobrze. Nie zdążyłeś się umyć. Przeproś go, przeproś, nie chciałam. Nie wiem, może Selena niech spróbuje się umyć. Bez jaj, dlaczego nam zabraniasz? I gadasz z nami, wiesz co, hamowa, hamowa. Nie będę patrzeć, nie będę patrzeć, nie będę patrzeć na czat, teraz wypatrz mi. Przestań! Przestań, uciekaj dziewczyno, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Znowu za wcześnie. Nie, nie wierzę. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Serio? No.
W końcu. Jezus, złapałam się. O Boże, o Boże. No a jak? <laughs> Tak, skoczyć. A jak zlecę? Ja, serio? Patrzcie, dwa razy kliknęłam. Nie, to jest po prostu niemożliwe, to tylko ja potrafię, tak? To tylko ja. Tylko ja tak potrafię. Raczej, nie no, kiedyś może przysiądę. No ale nie wiem. Aha, serio? Serio miałam zeskoczyć? Nawet nie wiedziałam. No. Jeszcze raz, jeszcze raz. Co wcześniej? Myślałam, że na tamtą linkę trzeba zeskoczyć. Dobra, jeszcze raz. Dobra. Wiecie, kiedyś się uda, nie? Byle do skutku. Aj. Do trzech razy sztuka? <laughs> O ja pierdzielę, no. <laughs> Czyżby się miało udać? <laughs> No. Jej, udało się. Hip, hip, hura, hip, hip, hura. Uhuhuhuhu. Dobra, będę się czaić, tam będę się czaić, bo jednak no, przesadziłam trochę. Nie, czy byłeś na biało? Na biało byłeś. Kurde, twardziel, no. Dobry, dobry. Jezu, myślałam, że ona zleci, naprawdę, już się wystraszyłam. Czekaj, już takie było, już myślałam, ale nie, jednak nie. Dobrze, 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 dobrze. O Jezu, skapnęli się. Jezus. Uff, dobra, już jestem.
Że po takim czasie.
Ja pierdzielę, dobra. Obstawiacie? Ile śmierci? Nie. Ale będę wam stękać teraz, ja wam współczuję. O Boże, co to będzie, co to będzie, gdzie oni są? Ja pierdzielę, no. Nie. Nie, no z takimi tarczami, tak nie można, tak nie można, no. Nie. Gdzie oni są? Tam tylko idą? Ja pierdzielę, najgorsze, że ja nie mam podzielnej uwagi, ja teraz nie wiem, gdzie patrzeć po prostu, nie wiem, na których patrzeć. Jezu.
Spierdala. Boże, uciekam. Tego nie było, ja to trzeba wyciąć. Jezu, czemu ona nie wchodzi? <laughs> Ale ich rozwaliłam. <laughs> No nie spodziewali się tego. No, dziękuję. <laughs> No, dobra. Skurczybyku jeden, ty. Skacz, skacz, kobieto, skacz. Dobra, jesteś skakaniu. Skacz, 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 skacz. Jestem genialna. <laughs> Brawo.
Here we go.
Dobra. <laughs> Jezu, ale się wystraszyłam. Dobra, ciachu, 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 ciachu. Jezus Maria, co tam było? A, tu jeszcze jest. O Jezu. <clears throat> Dobra, uciekaj, chowaj się. Nie no, nie wiem, chwila, nie mam czasu. Ej, uciekaj, bo zagadujecie mnie, ja nie wiem, co się dzieje.